Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się, przestrasza, na cud Jonasza. Alleluja. Ziemia się trzęsie, strach się grobu miesza, anioł wstępuje, niewiasty pociesza. Patrzcie, mówi im, grób ten próżny został, Pan z martwych powstał. Alleluja.
Dzień dobry, kochane orły!
Dzień dobry, witajcie.
Mamy nadzieję, że mieliście dobrą noc, że się wyspaliście i że jesteście gotowi na nowy dzień. Dzisiaj zaczynamy tą piękną niedzielę.
Niedzielę Bożego Miłosierdzia. 21 lat temu nasze kochane orły powstały w Konkordii. Dlatego szczególnie dzisiaj podziękujmy i korzystajmy z tego dnia, dziękując Bogu właśnie, że mamy taką grupę, że istnieje taka grupa, że niesamowici ludzie prowadzą tą grupę, będą prowadzić i prowadzili tą grupę. Dziękując Bogu za każdego z Was i zaczynajmy ten dzień razem, wspólnie z godzinkami do Najświętszej Maryi Panny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Godzinki o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny.
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska królowa, witaj Panno nad panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się, zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze i wody stworzył przezroczyste. Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Ty, o Panno, porodziła, Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej Jedyny, Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj, Panno mądra, domie poświęcony, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, pierwej święta w żywocie, Matki zrodzona. Tyś matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami. Ogromna czartu jesteś, w szyku obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Sam ją stworzył w Duchu Świętym
i wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak było na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, tęczo wszechmocną ręką, z pięknych farb złożona. Tyś krzak Mojżeszów boskim, ogniem gorejąca, Tyś różdżka Aaronowa, śliczny kwiat rodząca, brama rajska zamkniona, runo Gedeona, Tyś z niezwyciężonego, plastr miodu Samsona. Przystało, aby cię syn, tak zacny od winy, pierworodnej zachował i zmazy Ewinej, który ciebie za matkę, obierając sobie, chciałby wara grzechu nie postała w tobie. Ja mieszkam na wysokościach
i tron mój w słupie obłoku.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak było na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj świątynio Boga, w Trójcy jedynego, Tyś raj aniołów pałac, wstydu panieńskiego, pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cedrze czystości.
Ziemia jesteś
kapłańska i błogosławiona, święta i pierworodną, zmazą niedotkniona, miasto pańskie i brama, na wschód wystawiona, wszelkąś łaską jedyna, Panno wypełniona. Jak lilia między cierniem,
tak przyjaciółka moja między córkami Adamowymi.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj miasto ucieczki, wieżo utwierdzona, Dawidowa basztami i bronią wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez cię władza piekielnych mocarzów stajała. O mężna białogłowo, Judyt wojująca, od niewoli okrutnej lud swój ratująca. Rachel ożywiciela Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja,
a zmaza pierworodna nigdy w tobie nie postała.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedynym na wiek wieków słynie. Witaj światło z Gabaon, coś zwycięstwo dało, z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało, aby człowiek z Powstał wywyższony, niewiele od aniołów jest on umniejszony. Słońca tego promieńmi Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje. Między cierniem lilija kruszy łeb smokowi, piękna jak w pełni księżyc, świeci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca.
I jako mgła okryłam wszystką ziemię.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedynym na wiek wieków słynie. Witaj, Matko szlachetna, w panieńskiej czystości, gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości, niepokalana czystsza, niźli aniołowie, po prawej stronie króla stoisz w złotogłowie. O rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących, o jasna gwiazdo morska, o porcie tonących, brama rajska niemocnych, zdrowie w Twej obronie, niech Boga oglądamy na górnym Syjonie. Jako olej wylano, Maryjo, imię Twoje.
Słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Z pokłonem, Panno Święta, ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. Tać to różdżka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie postała.
Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny, godny Synowi swemu przybytek zgotował, Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tego Syna od wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił. Przez Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam! A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam! Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego.
Każdy, kto sercem wierzy, że Jezus jest Mesjaszem, z Boga się narodził, a kto narodził się z Boga, zwycięża świat. Tak, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym, zwycięża świat. Tak, kto wierzy, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, ma życie w imię Jego. Kościół jest żywy i zwycięski, gdy wierzący z wielką mocą świadczą o zmartwychwstaniu Mesjasza Jezusa.
On żyje i posyła nas na żniwo swoje, jak Ojciec go posłał. Kościół nie może mieć drzwi zamkniętych z obawy i bojaźni przed światem. Pan mówi do każdego z nas: nie bądź bez wiary, lecz wierz. Wiara zwycięża świat. Wiara czynna w miłości jest nie do pokonania. Słuchając właśnie dzisiejszą Ewangelię i rozważania, może też w krótkiej ciszy możemy pomyśleć, zastanowić się, na ile my czasem jesteśmy niewiernym Tomaszem, że dużo ludzi właśnie mówi świadectwa o tym, jak Bóg uczynił cuda, a my mówimy: nie uwierzę ci, aż nie zobaczę tego sam. Dlatego prośmy też naszego Ojca, abyśmy mieli głęboką wiarę w cuda, które Pan Bóg uczyni w naszym codziennym życiu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O piękności niestworzona, kto Ciebie raz pozna, ten nic innego pokochać nie może. Czuję, że tonę w nim, jako jedno ziarenko piasku w bezdennym oceanie miłości. Czuję, że nie ma ani Kropli krwi we mnie, która by nie płonęła miłością ku Tobie. Miłosierdzie Boże, miłosierdzie Boże, miłosierdzie Boże, miłosierdzie Boże, o piękności niestworzona, kto Ciebie rozpoznał, ten nic innego pokochać nie może. Czuję, że tonę w nim jako jedno ziarenko piasku w bezdennym oceanie miłości. Czuję, że nie ma ani jednej kropli krwi we mnie, która by nie płonęła miłością ku Tobie. Miłosierdzie Boże, miłosierdzie Boże, miłosierdzie Boże, miłosierdzie Boże.
Kochani, bardzo Wam dziękujemy za ten wspólny poranek, za tą wspólną modlitwę. Też chcemy na tym miejscu podziękować Asi, liderce. Chcemy podziękować za ten czas, który nam służyłaś. Dziękujemy za ten piękny filmik, za te piękne słowa wczoraj. I życzymy Wam pięknego dnia, błogosławionego, miłosiernego i dużo radości i dobrych czasów w następnych punktach programu w ostatnim dniu spotkania.
Uważajcie na siebie. Bleibt gesund. Nie wiem, jak się to mówi po polsku.
<laughs> Zostańcie zdrowi.
Zostańcie zdrowi i do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem!